Hej, kochani. Ostatnio myślałam nad pytaniem, kim jest dla mnie Przemysław Gintrowski. Mogłabym odpowiedzieć banalnie, że Przemysław Gintrowski jest dla mnie wszystkim, że kocham go za to, jaki jest, że kocham jego osobowość, że kocham jego poezję, że kocham jego wszystko, że dla mnie jest najprzystojniejszy, że pomaga mi we wszystkim. Ale to byłoby zbyt banalne. Tak, kocham Przemysława Gintrowskiego za to, jaki jest. Dla mnie jest przystojny, atrakcyjny. Czy wyobrażam sobie ślub z nim? Tak. Tak. Mhm. Jakbym go nie kochała, to czy myślicie, żebym pisała fanfic o nim? Nie. Nie. Tak. Czy Przemysław Gintrowski bardziej mi się podoba niż mój dotychczasowy ulubieniec Sasza Domogarow? Dobre pytanie. Myślę, że tak. Tak. Gintrowski w chwili swojej śmierci, jakiś czas albo jakiś czas przed śmiercią, wyglądał o wiele lepiej niż Sasza Domogarow teraz. To prawda. Także tak. Gintrowski podoba mi się bardziej niż Domogarow. No. Subskrybujcie, lajkujcie. Kocham was. Pa!